Zacznę teraz tak. Powiem wam krótko w jednym zdaniu dziś o patrzeniu i mruganiu. Lecz nie na panów, nie ta pora. Teraz masz słuchać instruktora. Proszę Państwa, pogadamy teraz o poezji, pogadamy o podręczniku nowym, pan Leszek Antoni Wieczorek i duchowo pan Juliusz Wątroba, poeta, z nami. Proszę Państwa, pierwszy raz widzę w życiu coś, co jest moim zdaniem podstawową rzeczą. Prawo jazdy na skróty. Leszek Antoni Wieczorek. Panie Leszku, napisał pan książkę, wydał pan ją sam za własne pieniądze, dołożył pan do tego mnóstwo kasy. Jest pan instruktorem, czy OSK pan prowadzi, czy Ośrodek Szkolenia Kierowców? Co panu wpadło do głowy, żeby napisać podręcznik? Nie ma podręczników do nauki jazdy?
Serdecznie witam. No, podręczników na rynku jest ogrom, można wybierać i przebierać, ale myślę, że ten jest no, całkiem różniący się od tych pozostałych. No, śmiało mógłbym powiedzieć, że to taka swego rodzaju książka kucharska z przepisami dla
A to fajne.
Ciekawe.
przyszłych kierowców, gdyż no, można coś ugotować improwizując, tylko nie zawsze mamy pewność, czy właściwe proporcje będą oddawały nasz oczekiwany smak.
Aha.
W książce, którą mam okazję zaprezentować, podaję gotowe przepisy, jak bezpiecznie poruszać się po drodze. Szczególnie adresowana jest ona do kursantów, którzy rozpoczynają swoją przygodę za kierownicą.
To jest ciekawa historia. Czy oferował pan tę książkę najpierw tym, którzy zdają na prawo jazdy, czy chodzą na kurs do pana, czy tym, którzy już kupili, którzy zdobyli prawo jazdy? Cholera, kupili. Ja się przejęzyczyłem.
O, rzeczywiście bardzo ładnie, powiem ci, poślizg po bandzie, załóż kontrę, chłopie, załóż kontrę.
Uff, przepraszam. Ale zdarzało się, zdarzało.
<laughs> No dobrze, to w takim razie dla kogo jest? Dla tych, co muszą się dopiero nauczyć jeździć samochodem, czy dla tych, którzy już jeżdżą samochodem, mają prawo jazdy, czy może dla wszystkich?
No właśnie.
Myślę, że procentowo na pewno ze wskazaniem na tych, którzy zaczynają, ale książka znakomicie będzie się prezentowała w rękach ludzi, którzy już jeżdżą. Być może odnajdą tutaj informacje, o których no, nie mieli pojęcia.
No ale wie pan, ja tu patrzę i rzeczy są absolutnie, których nie znajdziesz w jednym podręczniku.
No mianowicie na przykład.
Dostrzegaj małe szczęścia, to podtytuł. Dalej. Ćwicz oddech. Myśl pozytywnie. Znajdź swoje tarcze antystresowe. No nigdzie tego nie piszą w żadnym podręczniku.
Rany, to jest w ogóle, proszę cię, to można jeszcze przy okazji troszeczkę się wyluzować, czytając książkę i się odstresować i jeszcze złapać trochę terapii. Może.
Otóż obok skrótów myślowych, które stricte oddają tematykę przepisów i zasad ruchu drogowego, na potrzeby tego poradnika został stworzony nazwany przez nas dekalog antystresowy, który, mam nadzieję, pomoże w takim mentalnym przygotowaniu się, bo jeżeli rozpatrzymy kwestię wysokiego procentu niezdawalności,
O, i ogromny. To dlaczego ludzie nie zdają, no?
No właśnie.
no większość z nich potrafi doskonale jeździć, ale stres robi swoje.
Stres, oj stres. Słuchajcie, ja jak zdawałam egzamin na prawo jazdy na motor, to już przecież, oj, to było raptem parę lat temu, bo przecież trzeba było to wreszcie zalegalizować.
Nie, no to oczywiście.
To stres jest taki, człowiek jest dorosły, ma własne dzieci, kurczę, po prostu nie, teraz już nie chcę tam więcej być.
No. Wchodzisz, a ty byłaś kiedy w Wordzie teraz? To trzeba było sobie wczoraj obejrzeć w telewizji reportaż. Wchodzisz do jaskini grozy.
No nie, to jakaś paranoja jest właśnie, tak?
Megafony mówią, pan taki i taki proszony do sali takiej i takiej. A pan, ile pani raz zdawała?
Straszne.
28 zdawałam, ale się nie poddaje.
Masakra. Słuchajcie, posłuchajmy sobie The Cardigans, jeśli można, a ja jeszcze wam szybko rzucę hasło, ponieważ mamy i poezję, i książki do wygrania.
Daj. No daj. Aha, tak.
Słuchajcie, czekamy na ładne rymy do słowa rondo. Tak żeśmy sobie dzisiaj wymyślili.
I 5 mamy kompletów, proszę Państwa, fajny podręcznik i poezji.
Tak, bardzo fajnie. Słuchajcie, naprawdę warto. Za chwilę będzie o poezji też.
Odjechani Państwo Zientarscy w Antyradiu.
A z nami pan Leszek Antoni Wieczorek, który napisał książkę Prawo jazdy na skróty. Fajną zresztą naprawdę niezmiernie dla wszystkich tych, którzy, no w ogóle, którzy mają coś do czynienia z samochodem. Taką bezpośrednią niesamowicie, tak?
Ważna książka. To ja teraz Państwu powiem tak. Takie zdanie znajduję. Współczesna dewiza Henry Forda. Pamiętacie, że każdy samochód żeby byle był czarny. Możesz wybrać dowolny pas ruchu pod warunkiem, że będzie to pas prawy. No kurczę blada, a ma pan takich kwiatków sporo u siebie.
Panie redaktorze, no tutaj każda strona przemawia niejako czymś zabawnym, nowym i myślę, że do tej pory niespotykanym. Z czym kojarzy się kasownik na przykład?
Kasownik z kasowaniem, no.
Z kasowaniem biletu.
Kasowaniem.
A ja swoim kursantom tłumaczę, że zatrzymując się w rejonie sygnalizatora, gdzie zastosowano strzałkę warunkową,
No.
Zieloną taką w prawo, tak?
tak, możemy pokonać to skrzyżowanie przed uprzednim zatrzymaniem się przed tą strzałką.
Czy jak zielone świeci, to wiadomo, musimy zatrzymać się.
Tak. A co robi drugi pojazd? Również musi podjechać i zatrzymać się, czyli przypomina to kasowanie biletu. Kolejka do kasownika.
Aha.
Jeden skasował, podchodzi następny.
A, następny.
Zatrzymuje się, kasuje następny.
No to ciekawostka historyczna.
Wie pan co, ja się biję w piersi, ja zazwyczaj podjeżdżam i niby kasuję, ale nigdy nie do końca.
To nic nie kasujesz w busie, bo jesteś emeryt.
Zwalniam, sprawdzam, czy mogę jechać. I już płacę mandat.
Kochani, piszcie rymy do rondo na odjechani@antyradio.pl.
Dobra. Mamy już parę?
Na przykład mamy bardzo ładne rondo, rondo, jedziemy Hondą.
Pani Dagmara przysłała ze Szczecina.
Czyż nie piękne? Przysyłajcie, przysyłajcie, a my wam przyślemy książki.
Odjechani przy muzyce o motoryzacji i nie tylko.
Poezję motoryzacyjną. Jak się szkolić na prawo jazdy? Przeczytam taki wierszyk. Jeśli próżno zachodzisz w głowę, szukasz rozwiązań i wciąż się wściekasz, przywołaj nasze skróty myślowe, abyś bezpiecznie mógł pojechać. To jest, zdaje się, w ogóle cała dewiza pana działania. To, co trzeba na drodze, ubieram w jakiś skrót myślowy. Jakie pan tam ma jeszcze inne pomysły na to?
No w tej naszej książce kucharskiej dla kierowców mamy takie przepisy, żeby na przykład przygotować się do jazdy.
Na przykład.
Skrót myślowy 3 razy 3 plus 3. Oczywiście rozwinięcie Państwo znajdziecie w lekturze.
3 razy 3, no to jest 9.
Zawsze byłam słaba z matematyki, więc nie wiem, czy to mi pomoże, ale okej.
Hierarchia znaków. Skrót myślowy telewizor.
Telewizor, ciekawe.
Kropla H2O, zmiana kierunku jazdy.
No.
No tutaj mogę zdradzić, że kropla H2O to w naszym rozumieniu kierunkowskaz, hamowanie, dwójka, oglądanie.
A czy H, hamowanie 2, dwójka, bieg.
Dwa, dwójka.
Tak. I oglądanie, czy nie ma pieszych, w jaką drogę
O, oglądaj, a czy ja, ciekawe, no.
A to ładne bardzo, no, to bardzo mi się podoba taka koncepcja, wersja H2O.
wjeżdżamy, czy nie ma ograniczeń.
To mi na pewno wejdzie w pamięć, to 100%, tak.
Wejdzie, tak.
Nie no, ja myślę, że to naprawdę jest cudna koncepcja, tak?
Ale czekaj, dwa, i był już kasownik jeszcze, nie mówiliśmy.
A jeszcze był kasownik.
Tak, wiem.
Kasowanie biletu, czyli przejazd przez skrzyżowanie, gdzie zastosowano sygnalizator ze strzałką warunkową.
Gdzie? Proszę Państwa, mamy dla Państwa 5 książek z dedykacją autora, pana Leszka Antoniego Wieczorka i także poety, pana Leszka Antoniego Juliusza Wątroby, który jest bardzo znanym poetą od lat i satyrykiem. Jasiu, mówiliśmy, że...
No, dlatego prosiliśmy, żeby napisać rondo rondo. Piękne przyszłe.
Jakie mamy?
Będzie tak, rondo, jedziemy Hondo, napisała Dagmara.
Dawaj. Dobrze.
Bardzo proszę. W Portugalii byłem, ronda polubiłem, na każdym stały, fikuśne, dyrdy mały. A to dlatego, że w Portugalii rzeczywiście, tu nasz pisze, słuchasz, pomniki, fontanny stoją dekoracje i różne inne dziwne rzeczy.
Ładne. Pomniki fontanny. Tak.
Teraz proszę bardzo, rondo Belmondo, rondo frondo, ronda anacondo, rondo taekwondo. I jeszcze jest ciąg dalszy, proszę ciebie, zaraz, nie, jest tak dobrze, rondo taekwondo i jest ciąg dalszy, rondo giocondo, rondo hondo, rondo secondo, rondo micro, fondo.
Bardzo ładne. Dawaj. Ładnie. Ciekawie. O.
Nieważne, czy lubisz sport, nieważne, czy ćwiczysz taekwondo, nieważne, czy jeździsz Audi, nieważne, czy jeździsz Hondą, ważne, byś jechał w prawo, kiedy wjeżdżasz na rondo. Czyż nie piękne?
No.
Zakręcone ze swym autem w rondo, niczym z cygarem, szelmowski Belmondo.
Cudo w ogóle są.
Jeszcze jedno, które bardzo mi się podoba, ze specjalną dedykacją dla ciebie i dla Dżadży zresztą też przekażemy z największą radością. Uwaga, kiedy spotkasz rondo w lesie, niech cię przez nie miś przeniesie. No czyż nie piękne? Naprawdę po prostu absolutne mistrzostwo świata.
Pięknie. Kochani, wysyłamy wszystkim książki.
Będę się absolutnie zaraz upominać o adresy i będę natychmiast wysyłać wszystkim książki.
Wysyłamy.
Także czekajcie na mojego maila albo przysyłajcie mi od razu wszystkie swoje dane.
Proszę Państwa, gość nasz, pan Leszek Antoni Wieczorek, jedyny w Polsce pisarz, poeta, który inaczej patrzy na szkolenia, ma swój ośrodek w Bielsku Białej. Panie Leszku, dzięki wielkie.
Pięknie dziękujemy. Do usłyszenia, miejmy nadzieję.
Niedługo.
Odjechani przy muzyce o motoryzacji i nie tylko.